Dzień dobry! Serdecznie witamy wszystkich uczniów, rodziców i nauczycieli rajskiej szkoły, jak i wszystkich przyjaciół Stowarzyszenia Koła Gospodyń Wiejskich w Mianocicach, do którego należymy. Wpadłyśmy ostatnio w jakieś pomarańczowe szaleństwo i bardzo często e, wykonujemy deserki proste i szybkie właśnie z użyciem tego oto owocu. Naszą dzisiejszą pracę podzieliłyśmy na trzy etapy. Etap pierwszy, będziemy robić galaretki w skórkach pomarańczy. Etap drugi to będziemy wyciskać świeży sok z tego owocu. I etap trzeci będziemy robić żelki domowej roboty. Zapraszamy Was serdecznie, a gotować dzisiaj dla Was będą Monika, Krysia i Malwina. Do deserków z pomarańczy będziemy potrzebować oczywiście trzech pomarańczy, trzech galaretek, jedną czerwoną, jedną zieloną, jedną żółtą oraz dziewięćset mililitrów wrzącej wody, którą my akurat zagotowałyśmy w czajniku. Do soczku po prostu przy okazji robienia deserków z pomarańczy uzyskujemy naturalny sok z miąższu i z soku tego owocu. A do żelek będziemy potrzebować jedną galaretkę pomarańczową, jedną łyżeczkę żelatyny i sto mililitrów wody oraz silikonową formę, na przykład do lodu. Mamy akurat w kształcie serduszek, mogą to być gwiazdki, dowolnie, w zależności od tego, jaki kształt chcecie żelków uzyskać. Na początku pomarańcze przecinamy na pół.
A przecinamy je w ten sposób, żeby szypułki były y, z jednej i z drugiej strony. W ten sposób przecinamy. Ten. Szypułka jest z jednej strony i z drugiej. Następnie wyciskamy sok, żeby go wykorzystać później do picia.
Każdą połóweczkę. My do tego użyjemy takiej najprostszej wyciskarki do cytrusów. Trzeba to robić delikatnie, żeby nie zniszczyć skórki pomarańczy, bo ona jeszcze nam się przyda. Zobaczcie, ile z jednej połóweczki mamy soczku.
Po wyciśnięciu soku powstał nam świeży, zdrowy, pełny witamin soczek pomarańczowy i już tak naprawdę pierwszy etap mamy za sobą. Pomarańcze to owoce, których właściwości lecznicze i wartości odżywcze docenili jako pierwsi mieszkańcy południowych Chin. Skąd, skąd ten owoc pochodzi? Zapraszamy Was teraz do drugiego etapu. Wnętrze pomarańczy oczyszczamy z pozostałości za pomocą łyżki.
Tak, żeby została biała błonka.
Odrobinę mogą zostać.
A do miseczki odmierzamy sobie trzysta mililitrów wrzącej wody. My już mamy zagotowaną w czajniku. Wlewamy do osobnej miseczki i będziemy wsypywać galaretkę, szybko mieszając tak, aby nie powstały grudki. Ja używam do tego rózgi kuchennej.
Tak przygotowane pomarańcze, wydrążone, będziemy po wystudzeniu, po przestudzeniu tej galaretki krzepnącą już napełniać te połówki pomarańczy.
Odstawiamy do chłodnego miejsca. Podobnie również postępujemy z kolejnymi smakami galaretek. Również do każdej galaretki trzysta mililitrów wody rozpuszczamy w ten sam sposób, co w przypadku tej zielonej. W międzyczasie, kiedy nasza galaretka z pomarańczy się studzi, przejdziemy do pracy nad żelkami domowej roboty. Na pewno na to czekaliście. Zaczynamy od zagotowania stu mililitrów wody. We wrzącej wodzie rozpuścimy galaretkę wraz z żelatyną. Będziemy szybko mieszać, równie jak w przypadku tych galaretek z pomarańczy.
Możemy sobie dosypać żelatynę do każdej. Mamy czerwoną galaretkę i pomarańczową.
I do każdej dodamy jednej galaretki, dodajemy jedną łyżeczkę żelatyny spożywczej.
Szybko mieszamy też tak, aby nie powstały grudki. I uwierzcie mi, są na pewno zdrowsze niż te ze sklepu, a smakują równie pysznie.
Albo lepiej.
Użyjcie łyżki, żeby precyzyjnie wlewać do foremek.
Nie rozlewać. Jest to foremka na lody. Silikonowa.
Jeżeli macie troszeczkę oleju roślinnego, żeby żelki później nam lepiej wychodziły z foremek, możemy troszeczkę pędzelkiem wysmarować środki foremek olejem roślinnym.
To jest dlatego, żeby lepiej tylko wychodziły później po zastygnięciu.
Odstawiamy do lodówki na minimum godzinę, półtorej.
I podobnie postępujemy z innymi kolorami, które sobie przygotowaliśmy, również do foremek i również do lodówki, do ostudzenia. Chłodną galaretkę wlewamy do naszych połówek pomarańczy i odstawimy ją na, do lodówki na około trzy godziny. Musi dobrze zgęstnieć.
Dwa kolory lejemy.
Czerwone, czerwone stygnie.
Proszę bardzo.
Ustawiamy równo, żeby nam się nie przewróciły i dopełniamy.
Taki jest oto efekt końcowy i taką zastygniętą galaretkę w pomarańczach kroimy na cztery części.
Jedną połówkę na dwa. W ten sposób.
I układamy. Możemy zrobić taki miksik, każdy kolor w innym miejscu.
My bardzo często robimy takie galaretki jako dopełnienie patery z ciastem na przykład.
Jeżeli są większe pomarańcze, my mamy akurat małe, można na mniejsze części pokroić.
Czyli na cztery i jedną połówkę nawet można, ale przy dużych pomarańczach.
My mamy malutkie. Proszę bardzo, takie ozdabiamy. Zastygły nam również nasze żelki, pomarańczowe serduszka
I tym sposobem i drugi, i trzeci etap mamy za sobą.
i czerwone serduszka.
Mamy gotowe żelki, mamy gotowe żelki, e, mamy gotowe pomarańcze, soczek już się chłodzi w lodówce.
I wspaniale.
Proszę, któż by nie chciał spróbować?
No.
Bardzo Wam dziękujemy za wspólne gotowanie. Przy okazji serdecznie Was zapraszam do odwiedzin w Mianocice. Taką słynną, słynnym zabytkiem, który możecie tutaj zobaczyć, jest osiemnastowieczny pałac rodziny Hallerów. Około siedemdziesiąt kilometrów od naszej szkoły musielibyście przyjechać, aby go zobaczyć. Serdecznie zapraszamy, bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.
Ta-ta-ta-ra-ta, ta-ta-ta-ra-ta-ra, ta-ta-ta-ra-ta, ta-ta-ra.